Jeśli masz wrażenie, że niektóre jedzenie ma nad tobą władzę, to nie jest tylko wyobraźnia. To, co jemy, to najważniejszy czynnik wpływający na nasze zdrowie metaboliczne. A z trzech makroskładników, węglowodanów, białka i tłuszczu, to właśnie węglowodany mogą działać jak substancja uzależniająca. Węglowodany o wysokim indeksie glikemicznym, przetworzone skrobie i cukry pobudzają mózg prawie tak samo jak substancje uzależniające. Takie jedzenie szybko podbija glukozę i insulinę, a mózg mówi: chcę więcej. Dlatego nikt nie siedzi wieczorem i marzy o jajkach z bekonem. Najczęściej ciągnie nas do słodkiego, lepkiego, słonego i chrupiącego. Prawie zawsze są to węglowodany. Ale jest coś, o czym większość ludzi zapomina. Błonnik to tarcza ochronna. Spowalnia skoki cukru, karmi dobre bakterie jelitowe, stabilizuje apetyt i syci, żeby węglowodany nie przejmowały kontroli. Kiedy łączysz zdrowe tłuszcze, białko i dużo błonnika, odzyskujesz kontrolę. Jeżeli chcesz zmniejszyć zachcianki, poprawić zdrowie jelit i ustabilizować energię, zacznij dodawać więcej błonnika. A jeśli chcesz najłatwiejszy start, sprawdź ten błonnik Fiber Matrix. Twój metabolizm Ci podziękuje.